To tak może nawiążę do Aleksandra Fredry. W swoich utworach zazwyczaj jego głównym tematem była miłość, którą uważał za prostą, za taką na wyciągnięcie ręki. W czasach romantyzmu jednak to było dosyć kontrowersyjne stwierdzenie. Jak pani uważa, czy teraz, w dzisiejszych czasach, ta miłość jednak jest na wyciągnięcie ręki, czy nie bardzo?
Ja myślę, że współczesne czasy jeszcze bardziej ten temat skomplikowały.
<laughs>
Teraz nic nie jest ani takie proste, ani oczywiste. O ile Fredro w swoich czasach, no, dzisiaj powiedzielibyśmy, był hejtowany właśnie za to, że nie szedł z nurtem narodowo-wyzwoleńczym i tak dalej, więc nie był popularny w swoich czasach. Co z tego zostało, co my z tego Fredry bierzemy? Może akurat nie miłość, ale te opowieści o ludzkich przywarach, bo myślę, że w tym Fredro był mistrzem o pokazaniu ludzkiej w pokazywaniu ludzkiej natury, w relacjach takich, tak jak mówią moje aktorki na scenie, niby takie komedyjki, ale ciężki kaliber. Więc przede wszystkim ludzkie relacje, myślę, że to jest ponadczasowe i cały czas aktualne.
Czyli skąd się wzięło takie zainteresowanie teatrem?
O, to jest zawsze jakieś marzenie, pasja, która akurat tak się zrealizowała, że ludzie, którzy chcieli, pragną być na scenie, pokazywać różne sztuki, <laughs> zebrali się w jednym miejscu i działają wspólnie. Także to jest, myślę, marzenie. Marzenie tych, którzy występują na scenie.
A skoro już jest mowa o występowaniu na scenie, to jaka jest największa taka trudność, wyzwanie przed wystąpieniem dla takiego aktora?
No oczywiście trema. Wiadomo, że się stresujemy, że się denerwujemy, że chcielibyśmy wypaść jak najlepiej. Wiadomo, że pamięć zawodzi i jeżeli się zapomina tekstu, no to wtedy jest nieprzyjemnie, gdzieś tam szuka się w głowie. Także jest wiele takich trudnych momentów, ale generalnie to jest zbyt duża frajda, duża adrenalina, także dajemy radę.
A jakieś takie sposoby na taką tremę macie? Jakieś ćwiczenia?
Nie ma na to sposobu. Znaczy na pewno ćwiczyć, nie? Występować dużo, to daje wtedy pewność siebie, ale tak, no jedyny sposób to po prostu ćwiczyć.
Dobrze. A jakie są takie najbardziej pożądane cechy dla aktora teatralnego?
Oj, nie wiem, ja lansuję teorię, że każdy może.
W moim teatrze, w naszym teatrze występują ludzie, którzy mają więcej lub mniej talentu. Także tutaj staramy się nikogo nie skreślać, chociaż oczywiście jedni mają więcej umiejętności, inni mniej. Co trzeba? Trzeba być odważnym, trzeba chcieć tego, to jest podstawa, nic na siłę. Chociaż warto spróbować, nawet jeżeli ktoś bardzo nie chce.
Dobrze. Jak radzicie sobie, panie, z tremą przed wyjściem?
Wejdziesz na scenę, poczujesz adrenalinę i wszystko z ciebie zejdzie.
Zejdziesz się.
I to tak jest, nie? Że najgorszy jest ten moment tuż przed.
Zapełnianie się sali widzami, podglądanie tam za kulis, a potem kiedy jest to światło i nie widać nic,
Tak. Tak.
I nie widać, widzę ciemność, ciemność.
no to jest... No to jesteśmy tak jak na próbie.
A najśmieszniejsze jest to, że na początku przerażało nas to, że jest dużo widzów, a teraz jak jest mało widzów, to my się przerażamy, bo potrzebujemy tego widza jednak, żeby dla niego grać, że to robimy jednak po to, żeby...
I w zasadzie wszystko puszcza. Tak.
Co skłoniło panie do przyjazdu na Osę do Nałęczowa?
Klimat.
Lubimy przyjeżdżać tutaj.
Tak, lubimy ten klimat, lubimy ze sobą być, to jest tak.
Jesteśmy od pierwszej edycji,
Tak.
I to jest też taki czas, gdzie jesteśmy ze sobą razem, mamy razem pokoje, jeszcze dużo rzeczy sobie tam notujemy, Kasia w swoim zeszyciku tam jeszcze.
bo my sobie zostajemy u was na noc zawsze. <laughs> Tak.
No i z tego pewnie znowu coś powstanie fajnego.
No ale też znowu coś wyjdzie.
Ale też tutaj fajna atmosfera jest właśnie, to taka przyjazna, z teatrem z Nałęczowa się też zaprzyjaźniliśmy, więc też fajnie.
Tak, tak, tak. Piękne miasteczko, jest gdzie pospacerować.
Witamy w Nałęczowskim Ośrodku Kultury. Jest pan wieloletnim, doświadczonym aktorem. Jakie ma pan rady dla nowych, początkujących aktorów?
Dla początkujących aktorów, jak ja sam na przykład, zdawałem do szkoły teatralnej, bo to było dla mnie pewnym celem i tak dalej, od dziecka chciałem być aktorem i jakimś celem. I to zawsze się pytam, ale jak mówić, jak się przygotować, jak ten, bo tu generalnie chodzi o to, żeby być prawdziwym na przykład. Nie? I teraz jak osiągnąć taką prawdę, kiedy się nie ma żadnych środków jeszcze? A ja z kolei jak się ma za dużo środków, to do szkoły teatralnej niechętnie, bo już widzą, no człowiek już jest gotowy, to po co go do szkoły brać, jak już coś tamtego. W związku z tym najlepiej chodzić i tak sobie ten tekst ze sobą, żeby on był już moją częścią, żeby on już był mną, żebym ja na różne sposoby mógł nim mówić, tak jak się coś się zgadzam, nie zgadzam i tak dalej. Wybrać sobie taki tekst, który jest, z którym się utożsamiam i tak sobie z nim chodzić i pracować, że nie, że ja wychodzę i recytuję, nie mówię, chyba że świadomie chcę taki walor zrobić, ale żeby on wypływał ze mnie, żebym to ja mówił, żeby to na oczach widzów było, że to się staje tutaj teraz.
Dobrze, a był pan w tym roku jednym z jury tegorocznej edycji OSY. Jaki spektakl może panu najbardziej się spodobał? Co panu najbardziej przypadło do gustu?
Mi się podobało generalnie, może pani powiem, ta żarliwość ludzi i to, co się wokół w świecie dzieje i tak dalej, że nagle, że im się chce, że mają taką potrzebę, żeby wchodzić w to magiczne miejsce, bo to się zupełnie inaczej człowiek porusza na scenie, tu czas inaczej działa zupełnie i teraz chcą się z tym zmierzyć i coś takiego w tej formie zaoferować się światu i ze światem rezonować, no to ja To wtedy nie ma znaczenia, czy ktoś dopiero zaczyna, czy umie, czy nie umie, ale to jest bratnia dusza po prostu, z którą ja siedzę i się utożsamiam. I na przykład jest coś takiego, że potem jeszcze się spotykaliśmy z aktorami, z twórcami i tak aż by się chciało z nimi w ogóle pogadać dłużej, temu powiedzieć, żeby popracował nad tym, a tutaj, żeby ta scena i tak dalej, i tak dalej. To wtedy wszystko no tak fajnie rezonuje, że taka bratniość kultury się fajna toczy, odbywa. I wielkie gratulacje w ogóle dla waszego ośrodka, że się czegoś takiego podejmujecie. To jest dla mnie też dużym, dużym walorem, że znajdujecie na to środki, chęci, żeby od tej strony tworzyć jakieś kulturotwórcze miejsce.